Siema, siema widzowie, z tej strony Zakrzaki. Słuchajcie, dzisiaj pokażę wam sklepik z szesnastego października. Musicie mi wybaczyć, dzisiaj trochę później wpada, bo zaspałem, zaspałem na sklepik, ale dlatego zrobimy trochę szybszy i właśnie dodaję dziesięć osób, które wspierają mnie z kodem w sklepie Zakrzak, widzowie, yy, i zaprosiły mnie do znajków, więc jak chcecie mieć mnie w znajomych, to śmiało wpiszcie kodzik Zakrzak do sklepu, no i po prostu mnie zaproście. No i obczajamy, co mamy dzisiaj w sklepie, a ja wam tylko zaspoileruję, że to jest chyba najgrubszy sklep w tym roku, a mamy Ghoul Trooperkę i Ghoul Troopera. Widzowie, to jest jakiś hit. Ghoul Trooperka wróciła, Ghoul Trooperka dostała plecak, sami obczajcie. No to jest jakaś <laughs> masakra, szczerze. Mega się tego nie spodziewałem i jaram się, jaram się, bo wrócę sobie ze szkoły, kupię sobie zestaw Ghoul Troopera. No i będzie odpalam, widzowie, piątkowy streamek. Eee, no kurde, kozacko, kozacko, co tu więcej mówić. Jak kupujecie Ghoul Troopera, oczywiście możecie użyć mojego kodu w sklepie, będzie mi bardzo miło. Eee, no i napiszcie w komentarzu, czy kupujecie Ghoul Troopera, czy wam się podoba. Bo powiem wam, ja się mega jaram, bo jednak sezon pierwszy, on wrócił po takim czasie, po, po, po chyba roku czy więcej jeszcze. No mega fajnie. Dobra, lecimy dalej, widzowie, bo mówię, dzisiaj trochę szybszy, bo budziłem się szósta trzydzieści i jeszcze muszę się ogarnąć do szkoły. E, Mamy mózgowca, czyli męski Ghoul Trooper, słuchajcie, tak to wygląda. Mm, to samo co babeczka, aczkolwiek no on nie jest na tyle, aż tyle rzadki, co jednak babka, nie? Dlatego też myślę jest tańszy, no ale babeczka no to jest dziesięć na dziesięć, nie ma co tu się więcej wypowiadać, jest kozacka. No i mamy tutaj tak, Razora z gry Battle Breakers, mamy Kuro Homura z, gór, z gry Battle Breakers, skórka do broni z gry Battle Breakers, tak to wygląda w skrócie, płytka. Yy, mamy motocyklistki, które były wczoraj również, jeden, dwa, trzy, cztery, pyk, pyk, pyk. Mamy do nich chłopa, jeden, dwa, trzy, cztery, takie style. Mamy ten kilofik yy, wysoko, wysokooktanowy, to ten kilof jest spoko akurat, ale dzisiaj mówię, sobie, dzisiaj nawet się nie rozczulamy nad tymi innymi rzeczami. Dzisiaj jest ważny yy, ten Ghoul Trooper. Kościogłów, bursztyn, bu do rytmu. W ogóle nowa skórka do broni, patrzcie, bursztyn. Jakbyś, jak byliście nad morze, nad morzem w Polsce, to mogliście sobie taki bursztyn nad morzem znaleźć, bo to są takie kamyczki yy, fajne, które z morza wylatują. Bananowy małpka, no małpka. Myślę, że małpkę każdy zna. Yy, jakaś muzyczka jakaś, yy, wyjście z fochem, coś dla padowców. Oczywiście żniwiarz jest dalej, kozaczek, yy, kwitnące fatum, yy, te, te podwójne kilofy, ponure topory i taka kosa, widzowie, ultra kosa. No i mamy Ghoul Troopera, jeszcze raz to pokażę, bardzo proszę, no mega się jaram, nie wiem jak wy, napiszcie w komentarzu. No i widzowie, sorki, że dzisiaj tak na szybko, ale no, muszę szybko wrzucić jeszcze, żebyście e, zobaczyli sklepik sobie przed szkołą, więc widzowie, jak chcecie mnie wesprzeć, jak kupujecie coś fajnego, e, albo po prostu chcecie mieć mnie w znajkach, to wpiszcie kodzik ZAKRZAK do sklepu i zaproście mnie do znaj, a ja bardzo dziękuję wszystkim wspierającym. E, no i widzowie, Pozdro, miłego dnia wam życzę i wpi- wpadajcie na streama po szkole. Ja będzie pewnie koło szesnastej. I tyle. Trzymajcie się, widzowie, do następnego, do streamka. Bye bye.